Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zobaczyć, który monitor ma które oznaczenie oraz jak ustawić dany obrazek na, jako tapetę na dany monitor. Jeśli odcinek Ci się spodoba, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz, a my lecimy z odcinkiem. A więc tak, sytuacja wygląda tak, że mamy dwa monitory i chcemy ustawić sobie po prostu pierwsze, chcemy wiedzieć, który monitor jest ustawiony jako główny oraz jak je przestawić, oraz druga rzecz, musimy, chcemy ustawić sobie na monitor drugi daną tapetę, tapetę X na przykład, a na, tap-, a na główny monitor ustawić tapetę Y. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam to wszystko, jak to wykonać. Jesteśmy sobie na naszym głównym bądź bocznym monitorze, zależy jak to ustawicie. Załóżmy sytuację, że dopiero świeżo jesteście po podpięciu monitora i co teraz? Wchodzimy sobie prawym przyciskiem myszy, ustawienia ekranu i teraz tak, tu mamy ekran, zmień rozmieszczenie wyświetlaczy i tu mamy pokazane, jak są rozmieszczone nasze monitory. Jak zobaczyć, który monitor jest który? Naciskamy identyfikuj. Identyfikuj, tak, dobrze przeczytałem. I nam się pojawił tutaj taki, tu jest, pokazała mi się jedynka i na drugim monitorze dwójka mi się pokazała. Więc teraz mamy oznaczenie i wiadomo, który jest główny. Możemy sobie ustawić to tak, możemy sobie na przykład to tak zmienić i nasz boczny monitor byłby po prawej stronie, a, e, czyli akurat mój monitor drugi jest ustawiony po prawej stronie. Czyli to oznacza, że mój monitor, który jest aktualnie w rzeczywistości po lewej stronie, komputer, w komputerze ustawiony po prawej stronie. Czyli to, co bym przerzucał, na przykład, zobaczcie, że w lewo mi jest zablokowane, a za to w prawo myszkę mogę przesunąć. I niestety nie widzicie tego na moim monitorze drugim, ale myszka jest przesunięta na drugi monitor. Teraz to sobie cofnę tak jak było. Identyfikuj. I teraz mam tak samo. Tu mam jedynkę. I mogę sobie po prostu, muszę tylko zas-, o, a zastosować muszę. I już jest, i już jest wszystko przełączone. Zobaczcie, że mi tutaj kursor znika i za to po tej po prawej stronie nie mogę, e, przesunąć na prawo. Więc tak mamy ustawione. E, tutaj raczej radzę Wam nie zmieniać, bo raz się bawiłem, to musiałem, to aż nawet pomoc techniczna nie wiedziała, jak pomóc, więc tutaj się raczej nie bawcie, chyba że wiecie, o co chodzi. Więc teraz tak, mamy uzn-, mamy, wiemy, który monitor jest który. Dajmy sobie przykład, chcemy sobie zmienić jedynkę. My na przykład załóżmy, że moja tapeta, którą wykonałem w Photoshopie, mi się znudziła, więc prawy przycisk myszy oraz personalizuj. Teraz tak, wybierz obraz, możemy sobie wejść, wejść w zakładkę przeglądaj. Ja sobie może wezmę jakąś moją starą grafikę, w sensie starą. Jakoś sobie po prostu wezmę grafikę, na przykład co to może być? Grafikę z ostatniego odcinka poradnikowego. Tak, wybrałem sobie tą grafikę. Ok. I teraz tak, przeglądamy sobie opcję przeglądaj. Wybieramy sobie nasze zdjęcie, które chcemy sobie ustawić na tapetę. I czekam, aż na ono się nam wczyta.
Bądź zamiast wczytania własnego zdjęcia, możemy wczytać już akurat, które mieliśmy użyte wcześniej. Prawym przyciskiem myszy sobie na nie klikamy. Mamy opcję ustaw dla wszystkich monitorów, ustaw dla monitora pierwszego i ustaw dla monitora drugiego. Nas interesuje tylko monitor pierwszy, więc sobie wybieramy na ustaw dla monitora pierwszego. Więc sobie zaznaczymy tą opcję. Strasznie mi dzisiaj komputer szwankuje, więc trochę to potrwa. O, i zobaczcie. Tapeta y, dla monitora pierwsza się ustaliła. I tak samo można zrobić z innym zdjęciem. Na przykład sobie ustawię moją starą grafikę, moją pierwszą fotomanipulację, też jest na moim głównym monitorze. Ustawię sobie taką grafikę, też jest na moim monitorze. Ustawię sobie akurat moją pierwszą tapetę i wam pokażę, że też działa. Więc jeśli odcinek Ci się spodoba, trochę było błędów, ale to sprawa techniczna. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!